Witam was w filmie z okazji stu filmów na moim kanale. Najpierw z, z tego powodu, że jest tylko sześć pytań do Q and A, no to podziękuję wszystkim, zwłaszcza wam widzom, że motywowaliście mnie do tego, że jest te sto filmów na moim kanale, no bo porównać sobie można e, pięć sposobów na, które też miało set sto filmów na kanale i mają już milion, ponad milion subskrypcji. Ja mam osiemdziesiąt osiem w tym oto momencie. Więc ja nagrywam bardzo często te filmy, wrzucam je. Chcę też podziękować Tofikowi, który pomógł mi ogarnąć e, Sony Vegasa Pro, tak, na którym w sumie i tak zbytnio dużo nie powstało filmów, bo mi nie działał, render-, renderowanie mi nie działało, renderował się głos bez obrazu, ale dziękuję, dziękuję też wszystkim, którzy wystąpili w moich filmach, wszystkim, e, którzy pomogli tworzyć te filmy. No to przejdziemy teraz do Q and A. Pierwsze pytanie, kiedy Minecraft? Minecraft, em, jest to seria na kanale moim, która no naprawdę jest prawie... No dosyć często jest, naprawdę jest bardzo często, więc kiedy dokładnie nie jestem pewien. Mm, Odcinek nagrałem teraz, jutro będzie odcinek e, z innej gry, więc możecie sobie zobaczyć, ale nie będzie z Minecrafta, a z Minecrafta będzie, no za niedługo, na pewno. E, czy masz kota, psa lub inne zwierzę? E, tak, mam kota. E, inne zwierzę... Liczyć kury, kaczki, krowę, świnie? Nie wiem, jak liczyć, to jeszcze mam to. Więc okej. E, teraz tak, e, czy będziesz nagrywał i Metina? E, tutaj jest krótka odpowiedź, może będę nagrywał. Nie jestem tego pewien, ale może będę nagrywał. E, kolejne miejsce, e, kolejne pytanie. E, gdzie mieszkasz? Mieszkam e, w Markuszowej, jest to taka wieś na Podkarpaciu, no więc e, już wiecie. Ile masz lat? E, mam dwanaście lat, dwanaście skończyłem, teraz mam dwanaście lat, e, będę miał prawie dwanaście i pół, więc no... Okej, kolejne pytanie. Kiedy dostałeś pierwszego suba? Pierwszego suba dostałem, e, biorąc pod uwagę, że swój kanał założyłem w styczniu gdzieś, na początku stycznia, no to pierwszego suba dostałem cztery miesiące temu, możecie sobie policzyć pierwszego suba, e, tak. I naprawdę ja się bardzo z tego powodu cieszę, że dostałem tego pierwszego suba. Bardzo fajnie, bardzo się fajnie z tym czuję. No, cztery miesiące temu, więc tak naprawdę, no, możecie sobie pomyśleć, ale to nie jest pierwszy mój sub. Jeszcze miałem kilka subów, tylko ludzie mnie odsubskrybowali. Wcześniej jeszcze miałem, bo naprawdę e, osoba, która mnie zasubskrybowała jako teraz, to nie jest, e, jak to się, e, jak to mam powiedzieć, to nie jest ostatnia, znaczy pierwsza osoba, która mnie zasubs-, zasubskrybowała, tylko któraś z kolei, ale niektórzy mnie odsubskrybowali i zasubskrybowali ponownie, nie wiem nawet po co, ale są tacy. Więc, e, dostałem pierwszego suba takie cztery miesiące temu, na samym początku swojego kanału w sumie dostałem pierwszego suba. Dostałem go od mojego kolegi, no, który mnie odsubskrybował i zasubskrybował jeszcze, ja, jeszcze raz, bo nie wiem czemu w sumie.
Ale pierwszego suba dostałem tak cztery miesiące temu. Mówiłem, Q and A jest dość krótki, bo to było tyle pytań, naprawdę e, myślałem, że będzie trochę więcej pytań, no zwłaszcza, że e, moim zdaniem to już sto filmów to z osiemdziesięciu ośmiu e, osób, którzy mnie oglądają, to tak byłoby chociaż z dziesięć dwadzieścia pytań, to bym się bardzo cieszył. No niestety nie było tyle pytań, no niestety. Myślałem, że będzie więcej, no ale odpowiedziałem na wszystkie. Jeżeli chcieliście, jeżeli chcecie, to zadawajcie pytania pod tym filmem, co teraz nagrałem, żeby kolejnego Q and A, kiedy będzie dwanaście co najmniej pytań, bo nie chcę mi się krótkiego takiego nagrywać. I teraz tak, no, w sumie co więcej mówić. To tyle, pa, do następnego odcinka.